Rada pracuje nad Białą Księgą, będziemy o tym mówili w następnych częściach dzisiejszej konferencji, gdzie pokazujemy różne proponowane rozwiązania.
Aktywa zamknęły nam się kwotą no, blisko czterdziestu milionów, czyli tutaj obserwujemy taki skuteczny...
Zatytułowanej Rola kapitału w sukcesie startupów technologicznych. Podczas tej konferencji będziemy chcieli też, żeby był aspekt praktyczny, dlatego chcemy przybliżyć Państwu filozofię, filozofię działania.
W związku z Aleksem oni się schodzą, rozchodzą, schodzą, rozchodzą, czasem serce nie wytrzymuje. Ona żyje w taki sposób dlatego, że chciałaby inaczej, ale nie potrafi.
Dobry wieczór Państwu. Teraz już oficjalnie dzisiejsze spotkanie z bohaterką wieczoru, na którą tak reagują Państwo tak entuzjastycznie. Poprowadzą Grzegorz Chlasta, Radio Tok F M
i Marzena Rogalska,
Radio Złote Przeboje. Iza Kuna!
Pamiętać należy fakt, że w Polsce również sektory są, jak zjawisko carbon leakage jest również istotą składową P K B.
Inwestowanie przede wszystkim w projekty technologiczne. Nic się nie zmieniło w zakresie tego, że jesteśmy takim podmiotem, który akceptuje podwyższone ryzyko.
No proszę cię, odbierz. Mówi matka.
Mało.
Może zacznijmy od pytań od internautów, od użytkownika ciekawy. Pytanie jest, co się dzieje z kursem spółki zakupy kropka com. Nie śledzimy na bieżąco, ale zakładamy, że niewiele się zmieniło. Są jakieś pytania ewentualnie z sali? Bardzo prosimy.
Czy macie panowie w wizji, którą macie na spółkę na najbliższe parę lat, pięć, może dziesięć, jakieś większe zmiany, jeżeli chodzi o model biznesowy?
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Szanowni Państwo, otwierając tą dzisiejszą konferencję, chciałbym jednocześnie zapewnić, że...
Natomiast to, co jest na pewno wyzwaniem dla was, to wszystko to, co w tej chwili robicie, nieważne czy to jest polityka, ekonomia, nauka, kultura, cokolwiek.
Teraz jeżeli wobec tego te innowacje to jest wprowadzanie w życie nowych rozwiązań, to jakie są miary?